Hej, witajcie na tym kanale Koniki Kiki. I w tym odcinku świąteczny unboxing. A otwierać będę... Tadam! Jest to taka piękna klacz arabska. R D Maricela Bey. Tak wygląda tył pudełka i jest tu ona jako koń taki prawdziwy. A tu informacje. I ona też jest w skali jeden do dziewięciu. No to otwieram. Ona mi się bardzo podoba. Zobaczcie, tu ma taką podkładkę pod kopyto. I jest to pierwsza klacz w mojej kolekcji w skali jeden do dziewięciu. No dobra, no to ją wyjmuję. Okej, R D Maricela Bey jest odpakowana. Jest moim zdaniem bardzo ładna. Zauważyłam, że to kopyto tutaj jest płaskie. Nie takie do końca płaskie, płaskie, ale no jest płaskie. A tutaj y, jest wyrzeźbione kopyto normalnie. I te dwa przednie też są y, w miarę płaskie. No, więc ciekawe. Jeszcze tutaj ona sama. I ogólnie bardzo mi się ona podoba.
Ogólnie ona jest trochę za wysoka na moją półkę. Nie wejdzie głębiej. W sensie za wysoko dlatego, że ma głowę tak u góry. Na mojej drugiej wyższej półce się mieści. Więc chyba wszystkie modele przeniosę na tą wyższą półkę. W sensie wszystkie modele, które mam na tej niżej. W ramach ciekawostek to ta podkładka, którą miała, tą plastikową, to pierwszy raz ją jakby otworzyłam jakby czysto, w sensie tą taśmę zdjęłam, nie brudząc tej podkład-, podkładki, bo to jest podkładka Mariceli, ona tak wygląda. To jest podkładka Salvina, tu widać ślad taśmy, a to jest podkładka Aquiego, więc no. Idę w przód. Sorka, nie podkładka Aquiego, tylko podkładka Spaina. To jest Aqui i to nie jest jego podkładka. A to jest Spain i to jest właśnie jego ta podkładka. Podkładka. Okej, ułożyłam już modele, stoją na półce i są tu modele Breyer albo w skali jeden do dziewięć, albo jeden do dwanaście. Wszystkie w sumie są w skali jeden do dziewięć, yy, tylko Stitch jest w skali jeden do dwanaście. I Maricela ma zapas nad głową. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że R D Maricela Bey też się Wam podoba. I pa pa, do usłyszenia!